Słuchawki nauszne Philips S H B trzydzieści siedemdziesiąt pięć to imponujące, potężne basy w eleganckiej, kompaktowej konstrukcji. Poczuj moc BASS Plus. Urządzenie wyposażone jest w specjalnie dostrojone przetworniki i otwory basowe, które emitują ultraniskie częstotliwości, aby stworzyć unikalną sygnaturę dźwiękową. Słuchawki zaprojektowane są z myślą o dopasowaniu do użytkownika. Urządzenie można łatwo złożyć na płasko. Philips S H B trzydzieści siedemdziesiąt pięć idealnie sprawdzą się w podróży. Przy długim słuchaniu muzyki komfort zapewnią oddychające, miękkie i dopasowane poduszki. Dzięki połączeniu Bluetooth sparujesz swoje słuchawki z dowolnym urządzeniem, aby przez dwanaście godzin cieszyć się doskonałym brzmieniem muzyki. Słuchawki nauszne Philips S H B trzydzieści siedemdziesiąt pięć to estetyczny wygląd, świetne brzmienie i doskonały stosunek jakości do ceny.